Dziś wielu z nas odczuwa cichy dyskomfort, który objawia się subtelnymi sposobami, lekkim oddaleniem od otaczającego nas świata. Już nie jesteśmy w pełni połączeni z codziennymi rozmowami czy błahymi interakcjami, które kiedyś uznawaliśmy za normalne. Jest rosnące poczucie, że coś głębszego nas woła, czego nie możemy zignorować, nawet gdybyśmy tego chcieli. W tym scenariuszu wewnętrznej przemiany pojawia się podróż duchowego przebudzenia. Wyprawa, która nie tylko przekształca naszą relację z sobą samym, ale też zmienia sposób, w jaki radzimy sobie z codziennymi zawiłościami życia. Wraz z tym poczuciem różnicy i odłączenia odczuwamy pilną potrzebę przedefiniowania naszych więzi ze światem. Przez tę transformacyjną podróż zmagamy się z głębokimi uczuciami wyobcowania i samotności, jednocześnie zaczynając dostrzegać powierzchowność w interakcjach, które wcześniej były dla nas komfortowe. Ten proces, chociaż zaczyna się od poczucia inności, rewolucjonizuje nasze relacje osobiste, popychając nas do poszukiwania bardziej autentycznych i głębokich więzi. Priorytety się zmieniają, a wraz z nimi nasze podstawowe wartości i przekonania. Poszukiwanie celu staje się przewodnią gwiazdą, która wiedzie nas przez złożoność emocji, szukając sensu tam, gdzie wcześniej panowała pustka. Te zmiany towarzyszą głębokiej introspekcji, prowadząc nas do sedna tego, kim naprawdę jesteśmy, daleko poza oczekiwaniami narzuconymi przez świat zewnętrzny. Odkrywając aspekty tej transformacji, będziemy mieć okazję zastanowić się nad potencjałem, jaki każdy z nas ma, by przekroczyć postrzegane ograniczenia i pielęgnować bardziej współczujące i świadome bycie. W trakcie tego wideo przedstawiona zostanie droga od niuansów samotności po odrodzenie prawdziwych relacji, oferując refleksję nad rozszerzeniem świadomości i dążeniem do życia zgodnego z naszymi prawdziwymi wartościami. To przebudzenie zmienia, porusza ustalone struktury, wzywa nas do życia pełniejszego i bardziej znaczącego, nie tylko jako jednostki, ale jako część połączonej tkanki, którą nazywamy ludzkością. Rzeczy, które kiedyś dawały radość, mogą teraz wydawać się płytkie, a błahe rozmowy, które kiedyś wypełniały dni, mogą nagle wydawać się puste, bezbarwne i bez celu. Dawna huśtawka interesów i powiązań może przestać się kołysać, a to, co było akceptowalne, staje się wątpliwe. To nie jest tylko chwilowa refleksja, ale głęboko zakorzeniona świadomość, że gdzieś czeka coś jeszcze do odkrycia. Ta zmiana perspektywy często wiąże się z wewnętrzną dysonansem, gdzie to, co znane, staje się obce, a to, co nowe, przyciąga niemal magnetycznie. Starzy przyjaciele mogą wydawać się zdystansowani, jakby utknęli w wymiarze, do którego już nie należysz. Cisza, kiedyś wypełniona wspólnym śmiechem, staje się ogłuszająca, a ty szukasz nowych dusz, które kroczą w podobnej harmonii. Szukasz autentycznych połączeń z nowym stanem bycia, gdzie słowa nie są tworzone, by imponować, lecz by wyrażać prawdziwą istotę tego, kim się stajesz. Mosty budowane na tym nowym gruncie są silniejsze, podtrzymywane przez wzajemne zrozumienie w podróży ku prawdzie i samopoznaniu. Pozostaje przemożna potrzeba odnalezienia prawdziwego sensu, czegoś, co nie tylko wypełnia czas, ale i wzbogaca duszę. Bez zewnętrznych rozproszeń wzrok kieruje się do wnętrza, rozwijając nowe zrozumienie tego, co naprawdę się liczy. Oto istota poczucia się inaczej. To przebudzenie na możliwość życia w autentyczności, od rytuału po codzienność. Najważniejszym krokiem w tym etapie duchowej podróży jest zaakceptowanie odmienności jako znaku rozwoju, a nie piętna izolacji. To zrozumienie, że to poczucie niespójności jest w rzeczywistości oznaką poszerzania się twojego wewnętrznego ja poza horyzont przeciętności. Udręka odłączenia przekształca się w melodię wolności, gdy rozpoznajesz, że bycie innym to w rzeczywistości krok w stronę prawdziwej wolności, tej nieokreślanej przez innych, ale przez twoją własną, niepowtarzalną prawdę. Tak rozpoczyna się taniec z życiem, gdzie każdy krok jest bardziej świadomy, a każdy oddech zaprasza do uważniejszego spojrzenia na żywe lekcje, które czekają na odkrycie. To zaakceptowanie pozwala objąć wewnętrzny chaos, przekształcając go w kompas, który poprowadzi cię w podróży przebudzenia. Wartości się zmieniają, a wraz z nimi znikają dawne połączenia, które już nie odzwierciedlają tego, co stało się istotne. Rozmowy skupione na błahostkach nie znajdują już echa w nowym postrzeganiu świata, które się kształtuje. To tak, jakby zasłona opadła, ukazując powierzchowność wielu przeszłych interakcji. Ten nowy sposób bycia naturalnie oczyszcza relacje, umacniając więzi z tymi, którzy prawdziwie rezonują z tą nową fazą życia i w ten sposób tworzy przestrzeń na autentyczne połączenia. Autentyczność wyrasta na fundament tych nowych przyjaźni, sprawiając, że wszelkie formy fałszu czy powierzchowności są szybko zauważane i eliminowane. Uczucie przynależności, którego wszyscy szukają, teraz przejawia się w spotkaniach i rozmowach, które wzbogacają i podnoszą na duchu tych, których wybierasz mieć blisko siebie. Głębia staje się nowym standardem, tworząc krąg wsparcia, w którym każdy czuje się dostrzeżony i wysłuchany w swej istocie. Spojrzenia stają się bardziej szczere, uśmiechy bardziej znaczące, a wsparcie emocjonalne stałe. Pośród wielu osobistych przemian obecność osób podążających tą samą drogą tworzy bezpieczne schronienie, gdzie pomoc jest natychmiastowa, a zrozumienie pełne. Uczucie straty jest nieuniknione, podobnie jak niepewność co do przyszłości relacji. Trzeba jednak pamiętać, że ewolucja nie następuje bez tego pierwszego bolesnego kroku, polegającego na porzuceniu przeszłości. To jest istota dojrzałości emocjonalnej, którą budzi przebudzenie duchowe. Nauka uwalniania tego, co nie wspiera naszej nowej wersji siebie, jednocześnie celebrując pojawienie się tego, co jest naprawdę zgodne z naszą odnowioną energią. I tak pośród bólu i radości związki ewoluują, stając się coraz bardziej wierne naszej istocie. To odważne zanurzenie się w własne głębiny, gdzie zewnętrzne głosy milkną, a jedyne wskazówki pochodzą z wnętrza. Samotność staje się mądrym przewodnikiem, ujawniającym prawdy, które były niedostępne w zgiełku życia codziennego. To właśnie w tym schronieniu dokonuje się prawdziwa alchemia osobistej transformacji, gdzie jaźń odkrywa przed sobą nieznane wcześniej krajobrazy wewnętrzne. Tutaj, z dala od codziennych rozproszeń, można z niezwykłą jasnością obserwować myśli, emocje i wzorce zachowań, co umożliwia głęboką reewaluację osobistych prawd. Proces ten, choć wymagający, promuje powolne i stopniowe oczyszczenie, pozwalając esencji wyjść na powierzchnię, podczas gdy to, co zbędne, zostaje odrzucone, ujawniając najbardziej autentyczną wersję siebie. W tym czasie samotności jesteśmy zapraszani do ponownego wsłuchania się w najcichsze wewnętrzne szepty, które często są zagłuszane przez codzienną kakofonię. Gdy świat zewnętrzny milknie, pojawiają się istotne pytania: kim jesteśmy naprawdę i dokąd chcemy zmierzać. Te wewnętrzne podróże ponownie harmonizują nas z naszym prawdziwym celem, tworząc solidną podstawę dla trwałego i zrównoważonego wzrostu duchowego. Kosztownie poszukiwany izolacja z intencją niesie ze sobą rzadki dar, szansę na narodzenie się bardziej związanej i ekspansywnej świadomości. Co ciekawe, na skutek oddalenia od wszystkiego zaczynamy czuć się częścią czegoś znacznie większego. W samotności, w swego rodzaju boskim paradoksie, możemy poczuć się bliżej uniwersalnej całości. To jest punkt kulminacyjny, który wielu może osiągnąć z dala od zgiełku. Zrozumienie, że każda istota stanowi istotną część ogromnej tkaniny wszechświata. W ten sposób samotność staje się żyzną glebą, na której kiełkuje prawdziwa duchowość, przynosząc owoce mądrości i współczucia, które odżywiają zarówno jednostkę, jak i społeczność. Nagle emocje, które wcześniej były subtelne i chwilowe, stają się przytłaczające, jak ogromne fale wewnętrznego oceanu. Każde doświadczenie, czy to zachód słońca, czy prosta melodia, pogłębia się, ujawniając wcześniej nieznane niuanse. Dźwięki ożywają, wibrując na częstotliwości, która rezonuje w każdej komórce twojego ciała. Kolory wokół ciebie wydają się bardziej żywe i pulsujące, jakby świat przeszedł przez ostrzejszy, odkrywczy filtr. To nasilenie nie jest tylko zmianą percepcji, ale odważnym zaproszeniem do pełnego przeżywania każdego momentu, odczuwanego zmysłami i emocjami. Odkrywasz, że potrafisz rozpoznać prawdziwy stan emocjonalny osoby jednym spojrzeniem, co może być zarówno błogosławieństwem, jak i ciężarem. Ta podróż to ścieżka do głębokiego zrozumienia i empatii, gdzie wyzwaniem jest zrównoważenie tej wrażliwości z potrzebą ochrony własnej energii. Intensywność doświadczeń czasem może wydawać się przytłaczająca, ale to właśnie ta intensywność dostarcza przebłysków większego i bardziej złożonego celu. Przez ten proces uczysz się akceptować wrażliwość nie jako słabość, ale jako siłę, która pozwala ci doświadczać rzeczywistości z prawdziwym znaczeniem. W tej przestrzeni głębokiej wrażliwości zachodzi prawdziwa transformacja, pozwalając, aby warstwy obron i społecznych masek się rozpuściły, ujawniając wcześniej ukrytą autentyczność. Śpiew ptaków, łagodna bryza na otwartym polu, prosty kalejdoskop gwiazd w ciemną noc. Każdy element natury, który wydawał się pospolity, zmienia się w harmonijną symfonię, która w unikalny sposób porusza twoje serce. Możemy zatem zacząć doceniać świat w jego czystym pięknie, gdzie każdy detal opowiada starodawną i głęboko znaczącą historię w sposób, który tylko ci na ścieżce przebudzenia mogą w pełni doświadczyć. Wreszcie, w miarę jak podróż się rozwija, zwiększona wrażliwość staje się potężnym narzędziem dla twojego duchowego wzrostu. Otwiera drzwi do samopoznania i zrozumienia, że jesteśmy częścią większej całości, gdzie współczucie i odpowiedzialność stają się podstawowymi filarami naszego życia. To narastanie wrażliwości jest stałym przypomnieniem naszej współzależności ze wszystkim wokół nas oraz wpływu, jaki możemy wywierać poprzez świadome działania i bardziej żywą, czujną obecność. Z otwartym sercem i wyostrzonymi zmysłami idziemy naprzód, zawsze szukając równowagi między intensywnością doświadczeń a spokojem wewnętrznego dobrostanu. To podróż wyzwolenia z niewidzialnych łańcuchów, które narzuca nam społeczeństwo. Często dorastamy, akceptując normy i oczekiwania jako niepodważalne prawdy, nigdy nie kwestionując ich wartości w naszej indywidualnej podróży w poszukiwaniu sensu. Na tym etapie musimy zmierzyć się z koniecznością zerwania z tym, co już do nas nie pasuje. Czujemy nieodpartą potrzebę bycia szczerymi wobec swoich uczuć i wartości, odrzucając wszystko, co nie odzwierciedla naszej prawdziwej istoty. To oznacza konieczność stawienia czoła dyskomfortowi niezadowolenia innych lub bycia niezrozumianym, ale również znaczy to przyjęcie wolności bycia tym, kim naprawdę jesteśmy. Potrzeba ogromnej odwagi, aby spojrzeć w lustro i rozpoznać, które części nas zostały ukształtowane przez oczekiwania innych. Introspekcja staje się codziennym nawykiem, praktyką emocjonalnego odsłaniania, gdzie pytamy siebie, co naprawdę cenimy i kim naprawdę chcemy być. Ta podróż nie jest liniowa, to skomplikowany taniec postępu i cofnięć, intymnych zwycięstw, które często tylko my dostrzegamy. W trakcie tego procesu zauważamy, że autentyczność nie jest miejscem docelowym, lecz niekończącą się ścieżką odkrywania i akceptacji. Stare ambicje mogą zaniknąć, gdy pojawiają się nowe pasje, teraz zakorzenione w szczerych pragnieniach, a nie w zewnętrznych naciskach. Tego rodzaju zmiana może być samotna, ponieważ nie wszyscy wokół nas zrozumieją potrzebę tej transformacji. Jednak rezygnując z powierzchowności, zyskujemy głębię celu i jasność, które rzadko są doświadczane. Przestajemy być kierowani przez społeczne maski czy potrzebę zadowalania innych. Zamiast tego działamy zgodnie z naszym wewnętrznym kompasem, który pragnie jedynie, by nasze czyny były zgodne z naszymi prawdziwymi wartościami. To wolność, która przynosi spokój i zrozumienie, że nie musimy się już dostosowywać, by być akceptowanymi, ale że nasze uznanie i wartość pochodzą z radykalnej szczerości wobec siebie. Ta wolność jest zaraźliwa i często inspiruje innych do poszukiwania własnej drogi do autentyczności. Ta autentyczność to nie tylko wewnętrzna zmiana, ale także wezwanie do pozytywnego wpływu na społeczeństwo, promując kulturę uczciwości i przejrzystości. Będąc wiernymi sobie, torujemy drogę innym, by także znaleźli odwagę do uwolnienia się od pęt społecznych oczekiwań, zasiewając ziarna bardziej autentycznej i połączonej społeczności. Jakby bieżnia życia, która niegdyś prowadziła nas bezpiecznie i z jasno określonym celem, nagle stała się niepewna. W tej fazie duchowego przebudzenia wewnętrzna przemiana kwestionuje to, co wcześniej uważane było za istotne, skłaniając do głębszej refleksji nad prawdziwym celem życia. Często to właśnie praca, która stanowiła fundament naszej tożsamości, zaczyna wydawać się pusta i bezcelowa. To uświadomienie może być bolesne, ale jednocześnie wyzwalające, ponieważ otwiera przestrzeń do odkrycia nowego rozumienia siebie i swojego życiowego kierunku. Niewyjaśnione pytania dotyczące naszej życiowej drogi prowadzą wielu z nas do poszukiwań czegoś bardziej autentycznego, czegoś, co naprawdę współbrzmi z naszą odnowioną istotą. Gdy doświadczamy zmiany celu, jesteśmy zmuszeni do zastanowienia się nad motywami stojącymi za naszymi codziennymi działaniami i większymi decyzjami. Często napotykamy potrzebę dostosowania tych decyzji do wewnętrznych wartości, które wyłaniają się podczas intensywnej podróży samopoznania. Na tym etapie powierzchowne wybory zaczynają się rozpadać, a to, co wcześniej postrzegaliśmy jako sukces czy spełnienie, zaczyna nabierać nowego kształtu. To wezwanie do przedefiniowania tego, co naprawdę się liczy. W tej podróży priorytety się zmieniają, a dawne marzenia mogą zostać porzucone na rzecz nowej drogi, bliższej naszemu wewnętrznemu ja. Czasami wiąże się to z bólem i wyzwaniami, ale także przynosi odnowioną motywację i głębszy sens, popychając nas ku istnieniu, które wydaje się bardziej autentyczne i pełne. Gdy cel życia zaczyna się zmieniać, pojawia się również potrzeba odwagi, by objąć to, co nieznane. To nie jest ścieżka liniowa ani przewidywalna, to wewnętrzna przygoda pełna niepewności i odkryć. Kiedy dawne cele tracą sens, zmuszamy się do opuszczenia strefy komfortu, by doświadczyć tego, co naprawdę z nami współbrzmi. Ten proces wiąże się z akceptacją, że droga, którą podążaliśmy, nie musi już być odpowiednia. I to jest w porządku. To nie jest oznaka porażki, a raczej uznanie własnego rozwoju. Niepewność może wywoływać niepokój, ale jednocześnie daje nieopisaną wolność, gdy porzucamy stare schematy i przekonania, które ograniczały nasz rozwój. Po przebudzeniu powierzchowność staje się nie do utrzymania, a my czujemy się zmuszeni do poszukiwania celu, który przyniesie nam prawdziwą satysfakcję. Może to oznaczać drastyczną zmianę kariery, rozpoczęcie nowego, znaczącego projektu lub po prostu zmianę sposobu, w jaki przeżywamy codzienność. Realignacja zaczyna kształtować naszą wewnętrzną strukturę w taki sposób, że nasz cel staje się bezpośrednim odzwierciedleniem tego, kim naprawdę jesteśmy. I tak, każdy krok podjęty w kierunku tego odnowionego celu niesie ze sobą intensywną emocjonalną prawdę i głębokie poczucie satysfakcji. Ten dynamiczny proces przygotowuje nas do przyjęcia nowych możliwości i perspektyw, prowadząc nas do odkrywania aspektów siebie i świata, które wcześniej pozostawały niezauważone. Zmieniając naszą wizję celu, rozwijamy wewnętrzną odporność, która umożliwia nam radzenie sobie z wyzwaniami w sposób bardziej świadomy i pełen współczucia. Wpływ tej transformacji rozbrzmiewa dalej, wpływając na nasze relacje i wkład w świat. W ten sposób zmiana celu staje się potężną siłą napędową, która nie tylko nas redefiniuje, ale także ponownie odkrywa nas w kontekście naszej społeczności oraz szerszego kosmosu, do którego należymy. Połączenia z wszechświatem stają się bardziej namacalne, prawie jakby istniała niewidzialna nić łącząca wszystkie istoty. To jest moment, w którym iluzje separacji zaczynają się rozwiewać, pozwalając poczuć się częścią czegoś większego i przywracając głębokie poczucie przynależności. To tak, jakby nagle życie rozszerzyło się w różnych kierunkach, oferując odświeżone i żywe spojrzenie na własne istnienie. Perspektywa się zmienia, a codzienne rutyny zyskują znaczenie, które wykracza poza to, co było wcześniej znane. To przebudzenie jest tak wpływowe, że często redefiniuje sposób postrzegania własnej tożsamości i miejsca na świecie. Ten etap budzi zdolność do odczuwania bólu i radości innych, jakby były twoimi własnymi, wywołując prawdziwe pragnienie przyczynienia się do dobrobytu wspólnoty. Empatia pogłębia się, a różnice, które wcześniej wydawały się nie do pokonania, stają się okazjami do nauki i rozwoju. Proces ten prowadzi do bardziej złożonego zrozumienia ludzkich motywacji i sprzyja zachowaniom bardziej altruistycznym i mniej reaktywnym. Osobista odpowiedzialność za własne działania zyskuje nowy wymiar, uwypuklając wpływ, jaki każdy wybór ma nie tylko na nasze życie, ale także na życie innych wokół nas. Takie zrozumienie promuje bardziej uważny i świadomy styl życia, gdzie impulsy są zastępowane przez rozważanie konsekwencji każdej decyzji. Natura przestaje być tylko tłem codziennych aktywności i zaczyna być postrzegana jako kluczowy element równowagi osobistej i zbiorowej. Piękno i złożoność świata przyrody stają się źródłami inspiracji i nauki, prowadząc do głębszego docenienia każdego szczegółu otoczenia. Ta odnowiona więź może wzbudzić poczucie odpowiedzialności ekologicznej, skłaniając do podejmowania bardziej zrównoważonych decyzji, które szanują i chronią planetę dla przyszłych pokoleń. Taka świadomość nie tylko zmienia nawyki osobiste, ale także zachęca do działań zbiorowych, gdzie ochrona środowiska staje się wspólnym priorytetem. Szersze zrozumienie prowadzi do ekspansji świadomości, co z kolei powoduje ponowną ocenę systemów przekonań i wartości wcześniej akceptowanych bez zastrzeżeń. Osobiste i społeczne dogmaty są kwestionowane, a ludzie poszukują informacji, które wspierają bardziej autentyczne dostosowanie do nowych postrzegań rzeczywistości. Ta ponowna ocena nie jest tylko intelektualna, ale przenika także emocjonalny i duchowy byt, zachęcając do praktyk, które promują wewnętrzną i zewnętrzną równowagę oraz harmonię. Rozmowy nabierają głębi i autentyczności, ponieważ pragnienie prawdy i integralności teraz kieruje interakcjami. Ta przemiana wywołuje żywe poczucie wolności i odnawia zaufanie do kroczenia ścieżką, która naprawdę współgra z najgłębszymi aspiracjami duszy. W miarę jak świadomość się poszerza, rozwija się nowa wizja czasu. Przeszłość i przyszłość tracą część władzy, a chwila obecna ukazuje się jako żyzna przestrzeń, gdzie życie naprawdę się dzieje. To w teraźniejszości znajdują się szanse na przemianę i wzrost. To w niej znajduje się prawdziwa istota bytu. Ta bliskość z chwilą obecną rozprasza dawne niepokoje i otwiera drogę do jasności umysłu oraz wcześniej nieosiągalnego stanu spokoju. Umysł uwalnia się od ciągłych ocen i oddaje się stanowi wdzięczności, gdzie samo istnienie staje się bezcennym darem. W tej spokojnej przestrzeni rozkwita potencjał do prawdziwej zmiany i osobistego spełnienia, co przemienia nie tylko to, kim jesteś, ale także wpływ, jaki wywierasz na świat, w którym żyjesz.
Przechodząc przez ten proces, wielu napotyka początkowe uczucie odłączenia, wrażenie odsunięcia od starych form interakcji społecznych i rozumienia świata, które czasem wydaje się trudne i samotne. Jednak każda faza ma swoją unikalną wartość i wpływ, przyczyniając się do stopniowego procesu samopoznania i przekształcania relacji międzyludzkich. Ta przemiana, choć złożona, jest celebracją głębokich zmian, które nas definiują i kształtują naszą percepcję siebie, innych i otaczającego nas wszechświata. Zaczynamy dostrzegać życie z większą głębią, wrażliwością i współczuciem, uznając nierozerwalną więź, która łączy nas ze wszystkim i wszystkimi. To rozszerzenie świadomości nie jest jedynie wezwaniem do pełniejszego życia, lecz także nawoływaniem do działania na rzecz zachowania harmonii istnienia zbiorowego, promując bardziej integralne i świadome współistnienie. Jednak gdy patrzymy wokół siebie przebudzonym wzrokiem, dostrzegamy, że to duchowe przebudzenie tworzy fundament dla nowego osobistego i społecznego świtu. Zachęca nas do ponownego odkrycia naszej istoty, odświeża relacje z innymi i motywuje do dalszego eksplorowania nieznanych ścieżek, kierowani nową wizją nadziei i uniwersalnej harmonii. To nieustanne zaproszenie, by wyjść poza to, co widzialne, poszukiwać istoty każdej sytuacji i działania oraz być agentami pozytywnych zmian w świecie, który jak nigdy dotąd potrzebuje miłości, zrozumienia i jedności. Przyjmując tę podróż, nie tylko sami się zmieniamy, ale także wnosimy zasadniczy wkład w kolektywne przebudzenie, które na nowo definiuje, czym jest pełne życie.